Króliczki były za szybkie. George musiał je przechytrzyć. Jeden złapany, jeszcze sześć. Na szczęście dla George'a młode króliczki nie znają się na zacieraniu śladów. Nie wystarczy sprawniejszy umysł, by przechytrzyć króliczki. Dobrze mieć też czapkę. Trzy w klatce, jeszcze cztery. Wiewiórki nie lubią niespodzianek, nawet najmniejszych. Policzył miski. Miał śnieżynka, kropka, czarnoucha, kitka, kasztanka i... i wiewiórkę. E, dodajemy złapanie przez małpę do listy niespodzianek, których nie lubią wiewiórki. Nie wszystkie ślady prowadzą do ślicznych króliczków.
Cześć, George. Co robisz?
Bill już prawie skończył. George'owi zostało mało czasu.
George złapał już wszystkie króliki, oprócz Herberta Nenningera. Niedługo wróci Bill. George szukał już wszędzie. Potrzebował pomocy specjalisty. Kto się dobrze zna na króliczkach? Nic z tego. George próbował wyjaśnić, że to nie pora na zabawę kulką wełny. Trzeba szukać Herberta Nenningera. To nie była wełna. To była noga Herberta Nenningera.
Cześć, George. Zabawiasz króliczki? Dzięki. W nagrodę za to, że z nimi jesteś i cierpliwie czekasz, pozwolę ci teraz pogłaskać jednego króliczka. Głaskanie nie jest łatwe. Trzeba tego króliczka ciągle pilnować. Krok pierwszy. Otwieramy haczyk. Ale chyba chcesz pogłaskać króliczka. Dobrze. Bardzo ostrożny z ciebie chłopak. Zaraz. Skąd się tam wziął ten żołądź?
Pora wracać do domu. Tylko gdzie jest dom? George zrozumiał, że szukając innych, warto samemu się nie zgubić. Serdel się martwił. A jeśli nigdy nie trafi do domu?
O, Serdel! I co ja zrobię bez Serdela? O, ho, ho.
Serdel i George nie tylko się zgubili. Zgubili się w nocy. Ale choć nie widzieli drogi do domu, może mogliby drogę do domu usłyszeć. George spróbował sobie przypomnieć dźwięki, które mijał.
Oni tu się zgubili w nocy, a ta małpa sobie robiła to, co robiła. Wtedy Serdelowi przyszło coś do głowy. Choć nie widzieli drogi do domu, może mogliby drogę do domu usłyszeć. Spróbował sobie przypomnieć, co słyszał. Cała nadzieja w czułych psich uszach Serdela. Hmm, to nie ten dźwięk. Czyli do muzyka nie idzie się w tę stronę. Albo to też nie ten dźwięk, albo muzykowi język wciągnęło do trąbki. Serdel wiedział, że się zbliżają, bo dźwięk robił się coraz głośniejszy. Ale nagle zaczął cichnąć. Serdel nie wiedział, jak ma wyjaśnić, że minęli źródło dźwięku. Po prostu pewnych rzeczy pies nie jest w stanie małpie wytłumaczyć. Tak więc zaczęli pracować zespołowo. George przypominał sobie, co słyszał, a Serdel używał swych niezwykle czułych psich uszu. Serdel i George znaleźli drogę do zaułka za domem.
Wrócili dzięki pracy zespołowej. Serdel nie pamiętał, dlaczego wcześniej sądził, że z George'em są kłopoty.
Wyczyszczone! Nawet pan nie wie, ile brudu. W tym zbiorniku jest chyba najbrudniejsza woda na świecie.
George bardzo chciał zobaczyć najbrudniejszą wodę na świecie. George'owi zdawało się, że poznaje ten zbliżający się ogon. Ale to nie mógł być Serdel. Serdel aż tak by się nie rozpędził. Ciekawe, ile było w mieście jamników na wrotkach. To był koniec. Serdel żałował, że postanowił wypróbować buty z kółkami. Nie chciał ich oglądać nigdy więcej.
Pies na wrotkach? Ależ ty jesteś utalentowany. I taki przystojny.
Z drugiej strony dobrze wyglądał w butach z kółkami. Jeśli poćwiczy, może się stać miejscową sławą.
Dobry piesek.
Jazda po chodniku na wrotkach z kotem na grzbiecie to najgorsze, co Serdel mógłby sobie wyobrazić. Do czasu.
Jej! Deska tego kota jest jakby z psa!
Mioki zauważyła, że gdy chłopak się pochyla, deska skręca. Postanowiła spróbować.
George'owi zdawało się, że poznaje tego latającego psa, ale to nie mógł być Serdel. Serdel by nie latał. Z drugiej strony, ile w mieście mogło być psów jeżdżących na wrotkach z kotem na grzbiecie? George pomyślał, że może teraz pokazać Serdelowi, jak się hamuje. Niezależnie od starań George'a jechali coraz szybciej i szybciej. Zdawało mu się, że już nigdy się nie zatrzymają. Ale się zatrzymali.
Serdel, tak się martwiłem. Gdzieś ty... Ale jesteś ubłocony.
O, chyba nie on jeden się tu ubłocił.
Lokatorzy nie mogą zobaczyć nas w takim stanie, Serdel. Przyniosę ręcznik i zaraz cię wytrę, piesku.
Chodźmy już do domu, George. Hej, zaczekaj! George?
Serdel był pewien, że gdyby małpa i kot nie przeszkadzali, nauczyłby się jeździć na wrotkach.
Zaraz, nie było tu dwóch par wrotek. Pewnie mi się przywidziało.
George nie znalazł farmerów, ale natknął się na pompę.
Prosiaki bardzo chciały sprowadzić farmera. Brakowało im tylko kogoś, kto otworzyłby bramę. Czy taka mała małpka może podnieść ciężką pompę? Może na rowerze byłoby łatwiej. A może na kółkach powinna być pompa, a nie małpka?
Gotowe gładziutkie nóżki. Zapakować na prezent?
Hmm, wie pan co? Chyba jednak wolę z tamtymi nóżkami. Wymieni mi je pan? <laughs> Przepraszam.
O, no oczywiście, jeśli tylko pan go kupi. <laughs> To drobiazg.
Nawet na kółkach pompa dalej była za ciężka dla George'a. Kozy na pewno są silniejsze. To był świetny pomysł. A może prosiaki by się nadały? Lecz kiedy George otworzył bramkę, pobiegły w stronę pola, żeby przywołać farmera. Czy nikt naprawdę nie chce pomóc? Kurczaki chciały. Ale krowy są silniejsze.
No dobra, załatwione.
A one co tu robią?
Nie wiem. Wydaje mi się, że chcą nam coś powiedzieć.
Chcą nam powiedzieć, że wszystkie prosiaki uciekły. Łapać je!
Krowa z łatwością ciągnęła pompę, aż ta ją wyprzedziła. Jeszcze chwila i cała woda zostanie usunięta.
Ech, George, już jestem! Rety, ten dywan naprawdę pięknie się prezentuje. George, chodź zobacz, co ja kupiłem. George?
George wiedział, że w pokoju nadal było mokro. Jednak dręczyło go poczucie, że jeszcze o czymś zapomniał.
George!
Cóż, nie ma się co przejmować. Pan w żółtym kapeluszu na pewno mu powie.